Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Marcin Sajnóg, jestem technikiem pszczelarzem i prowadzę własne gospodarstwo pasieczne na terenie Dolnego Śląska. Witam Was w naszym studio Dolnośląskie Miody, gdzie dzielimy się wiedzą pszczelarską. W nawiązaniu do filmu z cyklu Pasieki Wędrowne, link do pierwszego odcinka znajdziecie tutaj u góry. Przypominam, że poznaliśmy kilka ciekawych pojęć związanych z pszczelarstwem, które będą nam się przeplatać w moich wypowiedziach. Dzisiaj postaram się omówić samą pasiekę wędrowną, dużą, czyli mocno rozbudowaną. Myślę, że skorzystasz z przekazywanej wiedzy, która pozwoli Ci usystematyzować informacje w konkretnie tym temacie. Zapraszam na dzisiejszy film. Pasieki, jak wcześniej wspomniałem, dzielą się na sposób ich gospodarowania i nie da się ich prowadzić wedle tego samego systemu. Zależy to od ich wielkości, metod organizacji pracy i bazy pożytkowej oraz zaplecza sprzętowego. Pasieka wędrowna, duża, musi dysponować odpowiednim zapleczem. To konieczne i powinna być dobrze zorganizowana. Zaleca się, aby posiadać kilka pomieszczeń gospodarczych oraz odpowiednie wyposażenie. Organizacja pomieszczeń aktualnie często spotyka się pracownie, w których podział na poszczególne strefy jest dopuszczany w jednym pomieszczeniu, ale docelowo pszczelarz powinien dążyć do podziału pracowni na pomieszczenia na przykład, no nie wiem, do odbioru miodu, pomieszczenie do rozlewania miodu, zaplecze do pracy typu mała stolarnia oraz pomieszczenie do obróbki wosku. Dlatego, że w każdym pomieszczeniu panują inne warunki, powinny panować inne warunki i wymagania odnośnie higieny pracy. Pamiętajcie, że pracujemy z żywnością i wymagania są konieczne. Praca w pracowni powinna być w maksymalnym stopniu zmechanizowana, aby nie obciążać fizycznie pszczelarza. Wiadoma sprawa, że nie każdego stać od razu na zakup wyspecjalizowanego sprzętu, ale systematycznie powinien być on uzupełniany. W skład sprzętu podstawowego powinna wejść miodarka, odsklepiarka, najlepiej mechaniczna, bo jest to jedna z bardziej żmudnych prac podczas miodobrania, odpowiednia instalacja do transportu miodu, odstojniki, chłodziarka, dodatkowa suszarka i młynek na przykład do pyłku.
Co do pomieszczenia pracowniczego typu stolarnia, to najważniejszymi maszynami powinny być piła tarczowa, myślę, że zawsze przydatna, heblarka, czyli potocznie też zwana strugarka, heblarka do obrabiania surowego drewna, wiertarka stołowa plus wkrętarki i regały na surowce produkcyjne. Jeśli mówimy o pomieszczeniu do obróbki wosku, konieczna jest wytapiarka do wosku, kocioł do klarowania wosku i w tym miejscu możemy zorganizować kocioł do produkcji syropu. Pomieszczenie takie może posłużyć także do produkcji świec i wyrobu węzy oraz miseczek matecznikowych. Wiem, że w dzisiejszych czasach jest możliwość pozyskiwania gotowego produktu o bardzo dobrych parametrach, jednak pszczelarze dalej sięgają do osobistego przygotowywania pożywki, węzy, miseczek matecznikowych dla pszczół. Ważnym miejscem w pomieszczeniach przy pracowni jest tak zwany magazyn, gdzie możemy przechowywać na przykład cukier, susz woskowy, plastry z pokarmem i pierzgą oraz naczynia i drobny sprzęt do pasieki. No i chyba najważniejsze, możemy zmagazynować gotowy produkt w postaci miodu. Takie pomieszczenie musi być suche, dobrze przewietrzone i mieć możliwość regulacji temperatury. Wszystko dlatego, że u nas temperatura się zmienia podczas pory roku od zimnej do ciepłej i w tym momencie musimy troszeczkę tą temperaturą poregulować. Kolejnym bardzo ważnym miejscem przy organizacji pomieszczeń jest przewiewna wiata, o której bardzo często zapominamy, a która jest bardzo przydatna. Posłuży ona odpowiednio, ona spełni odpowiednio swoje zadanie. W głównej mierze posłuży nam ona na przechowywanie na przykład korpusów, dennic, podkarmiaczek, daszków i ulików weselnych. Może także posłużyć jako tak zwany hub transportowy, pod który wjeżdżamy samochodem i rozładowujemy ramki z miodem do odwirowania. Jeśli nasza pasieka posiada środki transportowe, a pasieka wędrowna powinna posiadać środki transportowe typu samochód dostawczy lub przyczepy, należałoby także zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi, czyli pokusić się o stworzenie zadaszenia dla naszego sprzętu. Pasieka wędrowna bez tego rodzaju sprzętu nie ma racji bytu. Sam osobiście spotkałem się z pasiekami wędrownymi, które były wyposażone w samochody dostawcze z możliwością ciągania przyczep, a jako dodatkowe wyposażenie była przyczepa do przewozu uli oraz przyczepa z zabudowanym w pełni funkcjonalną pracownią polową do wirowania miodu. Na pasiece oczywiście na miejscu przy miodobraniu. Oraz kolejna przyczepa, była to przyczepa kempingowa jako baza noclegowa i zaplecze socjalne dla pszczelarza.
Taki komplet pozwala na samowystarczalne wyjazdy na dłuższe dystanse i obsługę pasieki lub pasiek poza pracownią stacjonarną. Szczerze mówiąc, odchodzi się od takich praktyk ze względu na warunki pracy i higienę pracy. Aktualnie bardziej komfortowym rozwiązaniem jest przebranie pasieki i zwiezienie ramek z miodem do wirowania w, do pracowni stacjonarnej. Ok, przejdźmy do tematu pasieczyska. Są to miejsca, na które zwozi się jednostki pasieczne po zakończeniu wędrówki. Pewnie wielu z Was pomyślało, że jest to miejsce, gdzie pozyskuje się nektar. A tu taka niespodzianka. Miejsce, w którym pozyskuje się miód, to pasieka wędrowna z dostępem do bazy pożytkowej. Pamiętajcie, że na pasieczysku pozostawiamy także rodziny pomocnicze i musimy zadbać, jeśli chodzi o lokalizację, aby pasieczysko było obfite w rośliny pyłkowe wczesnowiosenne. Pamiętajcie także, że na pasieczysku potrzebne, a nawet konieczne są poidła dla naszych pszczół. W podsumowaniu działań nasuwa się myśl, że obsługa takiej pasieki jest bardzo wymagająca i przy założeniu dużej pasieki będziemy zmuszeni do korzystania z pomocy osób trzecich, czyli pracowników pasiecznych. Każdorazowy podział obowiązków odbarcza pszczelarza, który w tym czasie może zająć się przeglądem rodzin, wymianą matek i prowadzeniem logistyki pasiecznej. Pracownik pracownikowi nierówny. I tu się pewnie ze mną zgodzicie. Sugerowałbym przeszkolenie człowieka i zatrudnienie sezonowe na dłuższy czas, ponieważ sama nauka od podstaw może przysporzyć dużo problemów. W sezonie, gdzie tak naprawdę każda godzina jest na wagę złota i nauka i prowadzenie za rączkę i odpowiadanie na wszystkie pytania może być wtedy uciążliwe. Mile widziani są praktykanci. Z zapałem e, wtedy poprzez swoją dociekliwość i chęć zdobywania wiedzy są bardziej świadomi wykonywania powierzonych im zadań. Pamiętajcie także, aby nie przesadzić z odległościami na wyjazdy pasiek wędrownych. Aktualnie warunki prawne i związkowe pozwalają na transporty wewnątrz danego województwa bez specjalnych zezwoleń. Chociaż znam pasieki, które pobierają na przykład miód rzepakowy od dwóch do trzech razy w sezonie, przemieszczając pasieki po potężnych gospodarstwach rolnych wewnątrz kraju, wzdłuż i wszerz. Myślę, że na dzień dzisiejszy wystarczy wiedzy w temacie pasieki wędrownej dużej. W kolejnym odcinku poruszymy temat pasieki wędrownej małej. Zapraszam do śledzenia naszego kanału oraz do subskrypcji na YouTube pod nazwą Dolnośląskie Miody. Po kliknięciu klawisza subskrybuj i dzwoneczka będziesz zawsze na bieżąco z naszymi filmami. Jeśli film Ci się spodobał, oczywiście zostaw łapkę w górę i podziel się swoim komentarzem tutaj poniżej, zaraz pod oknem filmu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dasz miód, moi pszczelarze.